Najpierw rozgrzewka, by efektywniej powalczyć o puchar. Puchar Ministra Rolnictwa i Rozwoju Wsi w Mistrzostwach Zapaśniczych Województwa Warmińsko-Mazurskiego.
Niestety nie mogły brać udziału pozostałe ośrodki, jak Lubawa czy Elbląg, dlatego że ta impreza pokrywa się z, impre-, z imprezą ogólnopolską.
Przyjechało trzydziestu dwóch zawodników z Lidzbarka Warmińskiego, Rynu, Olsztyna i oczywiście Karolewa oraz Kętrzyna.
No trzeba wygrać, no więc dobry nastrój jest. No są emocje jak zawsze przed walką, jakaś adrenalina lekka jest.
Przed walkami odznaczenia. Złote odznaki Polskiego Związku Zapaśniczego trafiły do dyrektora zespołu szkół w Karolewie Ryszarda Kawczyńskiego, także do prezesa G L K S Orzeł Karolewo Dariusza Chomka oraz trenera Krzysztofa Kani. W klasyfikacji drużynowej trzecie miejsce zajął U K S Olimp Kętrzyn, drugie O K S Budowlani Olsztyn, a na pierwszym miejscu uplasował się G L K S Orzeł Karolewo.